Cześć! Dziś zrobimy danie, gdzie pokażę Wam, że zajmie krócej niż ugotowanie makaronu. Wodę na makaron właśnie wstawiłam. A teraz odpalamy żar pod patelnią. Wlewam olej. 2, 3, a tak ze 4 łyżki na początek. I niech się rozgrzewa. Powiedzmy, że patelnia jest już gorąca. Wrzucamy najpierw cebulę i dajemy jej się przyrumienić. Ok. Wrzucam paprykę i szpinak. Szpinak mam już odsączony, więc mi nie powinien za bardzo strzelać. Jeżeli nie rozmroziliście wcześniej szpinaku, to od niego zacznijcie. Ale błagam, załóżcie sobie pokrywkę, bo inaczej będziecie mieli całą kuchnię w oleju. Chwilę to razem podsmażamy i wrzucamy tuńczyka. Jakiego tuńczyka? Waszego ulubionego. Zagotowała nam się woda na makaron, to wzięłam sól i łyżeczkę. Do wody na makaron tak mniej więcej niecała łyżeczka soli. I wrzucam makaron. A jak już mam łyżeczkę w ręku, to przy okazji dodam pieprzu ziołowego, ale do sosu. Tak mniej więcej pół łyżeczki. Ała. Oczywiście musiałam się uderzyć. I dodam od razu też już czosnek. Makaron przemieszamy. No sos w sumie mamy praktycznie skończony. No to co, czekamy teraz, aż makaron się ugotuje. Makaron do sosu. I wiem, że rychło w czas, ale powiem Wam, czemu dzisiaj takie danie. Bo widzimy się w kolejnym z dni kuchnia inspirowana kalendarzem świąt nietypowych. A dziś jest święto młodego wina. Jak to przeczytałam, totalna dziura w głowie, bo my z Jackiem prawie alkoholu nie pijemy. Naprawdę bardzo rzadko. No, to co tu zrobić? Młode wino. Chodzi o to, że oni się upijali nim. No to stwierdziłam, że do wina zrobię jakiś makaron, co by pasowało. I choć wina nie będzie, to makaron będzie. Zostaje mi nic innego, jak życzyć Wam smacznego.